Chyba nawet wiem, z którym lekarzem to był wywiad. Pozdrawiamy tutaj doktora Feleszko. Bardzo go szanuję za wiedzę. Jak to wygląda? Na pewno w Polsce nadużywamy inhalacji wszelkiego typu. Największym problemem dla mnie jako dla farmaceuty jest to, że często rodzice, mając w domu sterydy, używają ich na wszelki wypadek przy katarze. One wtedy zupełnie nie, nie działają. Używają ich, jak tylko cokolwiek zaczyna się dziać, co jakby no nie jest uzasadnione. W, jak, jak sprawdzicie wytyczne, no to w większości krajów europejskich przy lekkich wirusówkach z lekkim kaszlem niepowikłanym, no nie wchodzi się z lekami sterydowymi wziewnie. W Polsce to faktycznie jest taka moda na potęgę. I często też rodzice uważają, że a inhalacja, leki sterydowe, tamto, siamto, damy na wszelki wypadek. Oczywiście każde leki, podawanie każdych leków wiąże się z konsekwencjami, z ryzykiem. Rozpisałem Wam jeszcze więcej pod filmem dokładnie to, co się może dziać. Także jeśli nie macie pewności, to ewentualnie inhalacja z soli będzie nawilżać, regenerować śluzówkę, a i tak nie trzymamy na nich dziecko zbyt długo, szczególnie na soli hipertonicznej, która długofalowo może działać podrażniająco, wysuszająco. Chociaż tak naprawdę każda inhalacja może nasilać kaszel i działa trochę tak wykrztuśnie, więc póki dziecko inhalujecie, to może coś tam spływać, to wszystko będzie nawodnione, dziecko będzie odkasływać. Czasami kilka dni ok, na soli, tak, ale nie non-stop, szczególnie bez konsultacji z lekarzem. No i leków sterydowych, leków na receptę nie używamy na własną rękę. To nie są leki na katar, na zapalenia zatok, tylko